Swój mini wykład chciałabym poświęcić dziennikom osobistym dwóch wielkich pisarzy, Reymonta i Żeromskiego. Oczywiście w tak krótkim wystąpieniu zdołam dotknąć tylko kilku wybranych zagadnień, być może wcale nie najważniejszych. Mam jednak nadzieję, że zdołam Państwa tymi dziennikami choć trochę zainteresować. Pierwsza z podjętych przeze mnie spraw dotyczy samego sposobu prowadzenia dzienników przez Reymonta i Żeromskiego. Powszechnie wiadomo, że obaj pisarze konkurowali ze sobą na wielu polach. Rywalizacja o literacką Nagrodę Nobla jest tego chyba najwyrazistszym przykładem. Historycy literatury też bardzo chętnie ustawiają ich, czy raczej ustawiali, bo dziś ta perspektywa trochę się zmieniła, w opozycji. Najczęściej intelektualna proza Żeromskiego jest tutaj przeciwstawiana zmysłowej obserwacji rzeczywistości u Reymonta. Nie rozstrzygając zasadności tych porównań, chciałabym powiedzieć, że sposób prowadzenia dzienników przez Reymonta i Żeromskiego pokazuje, jak bardzo i w tej praktyce byli odmienni, jak bardzo i tutaj się różnili. Dzienniki Reymonta cechuje totalny chaos. Przypomnę lata życia autora Chłopów tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć. Jego zapiski osobiste, wydane pod tytułem Dziennik nieciągły, obejmują lata tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery. Wynika z tego, że zaczął prowadzić diariusz, gdy miał lat dwadzieścia. Skończył niespełna rok przed śmiercią. Ta statystyka oddaje tylko część prawdy. Reymont rzeczywiście prowadził dzienniki przez całe życie, ale w sposób bardzo niesystematyczny, kapryśny, rwany. W młodości, gdy dziennik, jak się wydaje, miał dla niego największe znaczenie, pisał w miarę regularnie. Najliczniejsze zapisy pochodzą z lat tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć. Ale i wtedy potrafił zrobić zaledwie kilka notatek w roku. Później na kilka lat jako diarysta całkowicie zamilkł, by następnie w jakimś ważnym dla siebie momencie, jak kryzys małżeński lub pierwsza wojna światowa, powrócić na chwilę do notowania. Ta chwila to dosłownie dwie, trzy, pięć dziennych zapisów. I znów przerwa. Do regularnego zapisywania spraw osobistych Reymont wrócił w latach dwudziestych, ale wówczas wybrał zupełnie inną formę dzienników, prowadzonych w niewielkich kalendarzach typowo memoryzacyjnych, sprowadzonych do rejestrowania stanu pogody, stanu własnego zdrowia, otrzymywanej i wysyłanej korespondencji, odbieranych i składanych wizyt. Rwany i nieregularny sposób prowadzenia dzienników to jedno, ale na wspomniany wyżej diarystyczny chaos ma wpływ również to, jakie nośniki Reymont wykorzystywał, inaczej mówiąc, w czym, gdzie i jak notował. W młodości, gdy prowadził opisowe dzienniki, zapiski osobiste robił w kieszonkowych, dość cienkich notesach. Te notesy nosił ze sobą, dość ogólnie powiem, do pracy. A pracował wówczas na kolei warszawsko-wiedeńskiej, był pomocnikiem dozorcy plantowego na odcinku toru między najbliższymi stacjami rodzinnej Wolbórki, Rokiciny i Baby.
Wspomniane notesy od początku miały podwójne zastosowanie. Od strony okładki przedniej autor robił przeważnie atramentem wpisy osobiste. Od strony okładki tylnej, najczęściej ołówkiem, notował sprawy służbowe. Niewielkie rozmiary notesów pozwalały na to, by nosić je w kieszeni i wyciągać w zależności od potrzeb, albo żeby sporządzać listy pracowników, notować kursy pociągów czy rachować podkłady kolejowe, albo żeby dawać ujście prywatnym marzeniom, frustracjom, zniechęceniom. W podobny sposób Reymont prowadził kolejne swoje notesy, gdy już wyjechał z Krosnowy do Warszawy i zajął się pracą literacką. W notesach z połowy lat dziewięćdziesiątych sprawami służbowymi notowanymi od końca zeszytu są zatem obowiązki dziennikarsko-pisarskie. Od strony okładki przedniej nadal prowadzone są zapiski osobiste. Przy czym ten nadrzędny, dwustronny, ten dwu-, dwustronny porządek notowania jest bardzo umowny. Wpisy osobiste i te związane z aktualnymi zajęciami autora dość swobodnie mieszają się ze sobą, a w obu częściach notesów panuje duży chaos spowodowany albo brakiem datowania, albo niechronologicznym wprowadzaniem zapisków diarystycznych. Pomiędzy te zapisy w sposób całkowicie przypadkowy i dowolny wstawiał też Reymont teksty o przeróżnej wartości i przeznaczeniu. Szkice projektowanych utworów literackich, bruliony opowiadań, bruliony listów, adresy, rachunki, rysunki, zapiski niepodlegające jakiejkolwiek klasyfikacji czy będące już efektem chyba tylko bezmyślnego gryzmolenia. Do tego nieustannie skreślał, nadpisywał, zamazywał, absolutnie nie dbał o porządek ani czytelność wpisów. A żeby sprawę jeszcze bardziej skomplikować, to trzeba zaznaczyć, że Reymont miał zwyczaj, nawet niezależnie od prowadzonych równolegle notatników, wprowadzać swoje diarystyczne zapisy na jakieś luźne kartki do przeróżnych innych zeszytów i brulionów, które w danej chwili leżały na jego biurku, w których akurat notował pomysły utworów bądź redagował kolejne ich wersje. Bywa, że tekst i życie wzajemnie się warunkują. Przykładowo wpis z dziewiątego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku, cytuję: Kocham, kocham całym jestestwem i prawie jestem szczęśliwy, wraz z późniejszymi komentarzami, Reymont wprowadził do rękopisu opowiadania pod tytułem O zmroku pod fragmentem kończącym się sceną miłosnych wyznań bohaterów. Jednak informację o śmierci ojca i o tym, że pisarz wybiera się na pogrzeb, znajdziemy w brulionie Chłopów, bo wiadomość ta przyszła do autora akurat w trakcie pisania tej powieści. Nawet tak pobieżna charakterystyka pokazuje, że dzienniki Reymonta to trochę dzienniki widmo, nie posiadające żadnych cech fizycznych, żadnych wymiarów, niepoliczalne ani na tomiki, ani nawet na dzienne notatki. Wiadomo, że one istnieją, że Reymont je prowadził, ale nie da się ich obejrzeć jako jednego dokumentu czy zespołu w autografie. Nie da się ich skopiować ani udostępnić, udostępnić w formie skanów lub zdjęć. Znajdują się w różnych bibliotekach i archiwach.
Żeby je czytelnik w ogóle mógł przeczytać, wcześniej edytor musi dotrzeć do tych rozproszonych zbiorów, przedrzeć się przez tysiące stron rękopisów, a nawet odpisów i rozstrzygnąć, niekiedy dysponując szczątkowym zapisem, który z nich można uznać za diarystyczny, a który nie, a następnie złożyć je w chronologicznie uporządkowany dziennik. Dlatego książkowe wydanie dzienników Reymonta stanowi skrajny przykład dwuautorskiego konstruktu edytorskiego. Edytor staje się właściwie współautorem owego diariusza. Z tej perspektywy patrząc, praca nad ustaleniem tekstu, te, tekstu dzienników Żeromskiego odbywa się w warunkach niemal laboratoryjnie czystych. Młodzieńcze dzienniki Żeromskiego, bo o nich tu mówimy, stanowią precyzyjnie wydzieloną całość tekstologiczną, gatunkową, materialną, a nawet archiwalną. To zespół co najmniej dwudziestu sześciu tomików, z których zachowało się osiemnaście. Niepewność co do ostatecznej liczby tomików, a także rozbieżności w obliczeniach kolejnych edytorów, ile zeszytów tworzyło korpus dzienników, wynikają wyłącznie z zagubienia części owych zeszytów, nie z autorskiej niefrasobliwości czy w tym względzie, czy z archiwalnego chaosu. To komplet, choć głównie w wyniku zawirowań wojennych zdekompletowany. Przechowywany jest w jednym miejscu, w Bibliotece Narodowej w Warszawie, dostępny z każdego miejsca świata w Bibliotece Cyfrowej Polona. Wystarczy w jej wyszukiwarkę wpisać hasło Dzienniki Żeromski i wyświetlą się skany wszystkich osiemnastu zachowanych tomików. Jako komplet traktował swoje młodzieńcze dzienniki sam Żeromski, gdy krótko przed śmiercią w testamencie przekazywał zbiór swoich książek, korespondencji, recenzji oraz pamiętników, bo tak w testamencie nazwał dzienniki, Pen Klubowi z zastrzeżeniem, tu też cytuję, ażeby cały ten zbiór nie był dzielony i mógł stanowić całość jak obecnie. W młodości również panował nad strukturą dziennika. Prowadził go systematycznie w osobnych, tylko do tego celu założonych zeszytach. Niemal wszystkie tytułował i na bieżąco numerował. Wiele z nich opatrzył datami, mottami, dedykacjami. Nadał dziennikowi wyraźny początek. Pierwszy tomik zaczął od motta informującego o tym, że to ulubiony nauczyciel kieleckiego gimnazjum Antoni Gustaw Bem zainspirował go do założenia diariusza. Napisał autobiografi- autobiograficzne wprowadzenie do całości pod tytułem Kilka wspomnień z lat mego dzieciństwa. Pierwszy dzienny wpis datował dziewiętnastego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego roku i nawet jeśli w rzeczywistości wykonał go dopiero we wrześniu, to od tej daty rozpoczyna się dziennik Żeromskiego. Kończy, kończy się może nie tak, wyrazi, nie tak wyraźnie, ale wyraziście. Pisarz zrezygnował z jego prowadzenia na początku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku, gdy porzucił pracę guwernera i rozpoczął karierę literata. Na graniczność tej sytuacji oraz świadomość autorskiej decyzji zwracają uwagę wszyscy badacze życia i twórczości Żeromskiego, wskazując jednocześnie na ważne funkcje psychologiczne, tożsamościowe, edukacyjne, twórcze, jakie w młodości pisarza ów dziennik spełniał.
Żeromski bardzo dbał też o estetykę swoich zapisów. Jego pismo jest równe, czytelne, niemal kaligraficzne, niestaranne, niestaranne tylko wtedy, kiedy diarysta pisze pod wpływem silnych emocji, w wyjątkowym pośpiechu lub, dysponując ograniczonym miejscem, na przykład na końcu tomiku, ścieśnia tekst. W przejrzysty sposób oddziela kolejne notatki, podkreślając lub biorąc w ramki ich daty, dbając o interlinię. Sygnalizuje nawet przejścia tematyczne wewnątrz jednego dziennego wpisu poziomą kreską lub innym graficznym przerywnikiem. Bardzo niechętnie skreśla, poprawia, nadpisuje. Robi to niezwykle rzadko. W zeszytach liczących przeciętnie sto pięćdziesiąt kart trafia się raptem kilkanaście przekreśleń, z reguły pojedynczych wyrazów. Popełnia oczywiście błędy, niektóre zauważa i prostuje, ale bywa i tak, że woli oszukać kogo, pisząc dziennik dla siebie, niż wymazać tekst. Z przykładem takiej estetyzującej strategii mamy do czynienia w tomiku drugim. Żeromski pomylił się w datowaniu notatek z dziewiątego i dziesiątego lutego tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku. Obywa, obydwa te dni oznaczył jako piątek, tymczasem dziesiątego lutego była sobota. Nie wiadomo, kiedy zorientował się w omyłce, ale z pewnością ją zauważył. Świadczy o tym wprowadzenie zapisu z dwudziestego dziewiątego lutego. Rok tysiąc osiemset osiemdziesiąty trzeci nie był przestępny. Luty miał dwadzieścia osiem dni. Trudno inaczej wyjaśnić dodanie przez Żeromskiego notatki z dwudziestego dziewiątego lutego niż jako próbę zlikwidowania rozbieżności między datami dziennymi a nazwami dni tygodnia bez, bez konieczności dokonywania skreśleń w dzienniku. dwudziestego dziewiątego lutego tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku to dzień, którego w rzeczywistości nie było, a który w dzienniku Żeromskiego jest środą, obfitującą w liczne emocjonalne, lekturowe, twórcze i towarzyskie przeżycia autora. Żeromski płakał nad Zachlebem Sienkiewicza, napisał rozdział nostalgii, był na potańcówce u kolegi, uczył się historii. Co nie oznacza rzecz jasna, że wszystkie te doświadczenia nie były jego udziałem, ale z pewnością nie w dniu, na który je datował. Zdarzają się oczywiście sytuacje naruszające tę wyrazistą architekturę dziennika. W niektórych tomikach znajdują się doklejane jako integralne części zeszytów, choć zapisane na osobnych kartkach, listy Żeromskiego i do niego kierowane. Pojawiają się wpisy osób, którym Żeromski dawał dziennik do czytania. Usuwane są z zeszytów kartki, niektóre z zapisami. Nie na wszystkie tego typu ingerencje autor miał wpływ, niektóre z pewnością naruszały jego wolę. Niemniej całość sprawia wrażenie precyzyjnie przemyślanego i skrupulatnie realizowanego diarystycznego projektu. Było o różnicach, teraz parę słów o podobieństwach. Miejsca wspólne, o których wspomnę, dotyczą między innymi tego, o czym w przedliterackiej młodości Reymont i Żeromski w swoich dziennikach pisali, a także tego, o czym obaj, każdy na własny użytek, starali się w dziennikach milczeć.
Przy wszystkich biograficznie odmiennych doświadczeniach wspólne dla młodego Reymonta i Żeromskiego jest pragnienie wyrwania się z prowincji, wyjazdu do Warszawy i zajęcia się literaturą. Gdyby stopniować przestrzeń, to Reymont tkwi na głębszej prowincji. Pod koniec dziewiętnastego wieku plant kolejowy między Rokicinami a Babami to intelektualnie i kulturowo prawdziwa ziemia jałowa. Reymont, którego los zmusił do podjęcia pracy na kolei, ma poczucie życiowej klęski, niespełnienia, przegranej. Najdosłowniej nie ma z kim rozmawiać, nie bardzo ma co czytać, wegetuje z dnia na dzień. Wdaje się wówczas w płomienny romans z żoną swojego zwierzchnika, Stefanią Liwską, ale jego zapisy dotyczące miłosnych przeżyć nie są w stanie, w stanie zrównoważyć wpisów, które można by chyba określić jako psychologię nudy. Zacytuję kilka takich fragmentów. Zapis z dwudziestego listopada tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku. Znowu miesiąc upłynął, nie bez pewnych wrażeń, to prawda, ale takich jednostajnych, takich bliźniaczo jeden do drugiego podobnych, że doprawdy wstyd sobie przypominać, że się go przewegetowało. O ile mi się dotychczas zdaje, to całe dwa lata mojej bytności na Wolbórce będzie można zupełnie wykreślić z życia. Zapis z trzynastego stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Co dalej? Apatia, zniechęcenie, kretynizm, leniwe przeżuwanie dnia dzisiejszego. Zapis z trzeciego kwietnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Ach, jaka wściekła nuda, jakie bezmyślne życie, jakie lenistwo mnie pożera, gnuśność i podła namiętność. Reymont ucieknie stąd pod koniec tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku prosto do Warszawy i tam, nierzadko zaznając głody, głodu i nędzy, zacznie torować sobie drogę do literatury, zgodnie z wyznaniem, jakie w lipcu tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku zapisał w swoim dzienniku. Pisać pomimo wszystkiego będę, muszę niejako, ulegam czemuś, co jest we mnie wszystkim. W podobnym stanie wyczekiwania na, wy-, na wyrwanie się z Kielc, na zmianę, na rozpoczęcie jakiegoś pełniejszego życia jest Żeromski pod koniec swojego pobytu w kieleckim gimnazjum. Ma prawie dwadzieścia dwa lata i sporo mniej lub bardziej uzasadnionych pretensji, pretensji do środowiska kieleckiego, do rodziny, kręgu znajomych i niektórych kolegów, o ich ciasnotę umysłową, wstecznictwo, zaściankowość, minimalizm. Nie zmienia to jednak faktu, że miał szansę uczyć się w niezłym gimnazjum od dobrych profesorów, by wymienić tylko Bema i Siemiradzkiego. Na, miał szansę na samokształcenie na wysokim poziomie, na nieustanne lektury i dyskusje w kółku podobnych mu kolegów idealistów jak Strożecki czy Machajski o Spencerze, Renanie, Brandesie, Tu-, Turgieniewie.
Jesienią tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku Żeromski opuszcza Kielce z niekłamaną ulgą, ale i z solidnym bagażem edukacyjnym, kulturowym, intelektualnym, którego jest świadomy. dwudziestego drugiego lipca tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku zapisał w dzienniku, cytuję: Skorzystałem z rad Bema, Gregorowicza, Koczanowicza. Bem mówił mi zawsze: czytać, czytać, czytać. Wyszło mi to na dobre. Dziś mam zasób wiedzy niezbędny, mam grunt, na którym jako powieściarz stanąć bym mógł. Wówczas jeszcze wierząc w zdaną maturę deklarował: w uniwersytecie zacznę pisać, pójdę nieodwołalnie na medycynę, postanowiłem i będę walczył z nerwami, z losem, z życiem. Wczesne dzienniki Reymonta i Żeromskiego to świadectwo marzeń ich autorów zamkniętych na prowincji, żyjących w trudnych warunkach, o pisaniu i sławie. To opowiedziana przez nich samych historia ich wyrywania się w świat, ambicji życiowych, planów literackich. Historia, o, historia tego, jak wbrew wszystkiemu i wszystkim nie poddali się, nie roztrwonili talentu. Gdy się zderzy późniejsze osiągnięcia obu pisarzy z tym trudnym początkiem, a trzeba przecież pamiętać o bezdomności Żeromskiego, o tym, w jak skrajnych warunkach materialnych obaj czasami żyją, niejednokrotnie najdosłowniej przymierając głodem, to odsłania się cały motywacyjny wymiar ich młodzieńczych diariuszy. Diarystyczne wizerunki Reymonta i Żeromskiego nie są jednak, co trzeba mocno podkreślić, w żadnym, w żadnym razie, w żadnej mierze pomnikowe. Jako auto, autorzy i bohaterowie swoich dzienników bywają niestabilni emocjonalnie, niesprawiedliwi w ocenach, zadufani w sobie, kłamliwi, ich zachowania niejednokrotnie irytują. Często też jako autorzy reglamentują swoje wyznania. Dziennik intymny wcale nie oznacza, że piszą o wszystkim. Wręcz odwrotnie. Gdy to w ich odczuciu konieczne, przyjmują strategię przemilczania, kluczenia, aluzyjności. Ta strategia dotyczy między innymi wstydliwych historii rodzinnych, to przypadek Żeromskiego, i rodzinno-miłosnych u Reymonta. W biografii Żeromskiego takim tematem tabu są losy jego starszej siostry Aleksandry. W dziennikach Aleksandra właściwie nie istnieje. Żeromski wspomina o niej wyłącznie w najwcześniejszych tomikach, z reguły wtedy, gdy ogólnikowo i z goryczą pisze o swoich kłamliwych i upadłych siostrach. Żadnych informacji, żadnych konkretów. Jedyny wpis poświęcony tylko Aleksandrze, zawierający jakąkolwiek wiadomość i utrzymany w bardziej braterskim, współczującym tonie, zrobił Żeromski tuż po pogrzebie ojca w dniu dwudziestego piątego września tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku. Napisał wówczas: przyjechała Olesia, nie była na pogrzebie, ona najbiedniejsza. I zacytował fragment wiersza: biada jest każdemu człowieku samemu, lecz stokroć samotnej kobiecie.
Praca edytora to nie tylko, o czym mówiłam na początku, wysiłek przygotowania tekstu dziennika, ale, te, ale też jego skomentowania, zastąpienia tego typu autorskich uników faktami, wypełnienia pustych miejsc maksymalnie wiarygodnymi informacjami. Żeby je zdobyć, edytor musi się trochę zmienić w detektywa, który przetrząsa archiwa, przeszukuje bazy danych, weryfikuje dokumenty i liczy na trochę szczęścia. W przypadku Aleksandry Żeromskiej wreszcie coś się udało ustalić. Skontaktowała się z nami jej praprawnuczka, udostępniła rodzinne materiały. Nie wszystko w tej historii jest jeszcze jasne, ale wydaje się, że sens enigmatycznego zapisu Żeromskiego jest taki. Dwudziestodwuletnia Aleksandra nie przyjechała na pogrzeb ojca, bo prawdopodobnie była już wówczas w zaawansowanej panieńskiej ciąży. Później przez kilka lat żyła w nieformalnym związku z rosyjskim strażnikiem granicznym Michaiłem Pawłowiczem Karpowem, z którym miała także przedmałżeńską córkę Irenę i którego w tysiąc dziewięćset czwartym roku poślubiła w prawosławnej cerkwi w Zamościu. W akcie owego ślubu znalazło się oświadczenie nowożeńców, że mają oni nieślubnego syna Włodzimierza i że zobowiązują się do sprawowania nad nim opieki. Biograf Żeromskiego, profesor Zdzisław Jerzy Adamczyk przypuszcza, że to oświadczenie Karpowa było jednak bardziej gestem szlachetności i lojalności wobec Aleksandry niż y, świadectwem prawdy. Z dostępnych dokumentów zdaje się bowiem wynikać, że Michał Karpow nie był biologicznym ojcem Włodzimierza i że Włodzimierz wiedział o tym od dzieciństwa. Zachowane listy dowodzą jednak dobrych, bliskich relacji syna z obojgiem rodziców. Wydaje się, że Aleksandra, z którą brat nie utrzymywał żadnych kontaktów i która chyba pozbawiona była wsparcia innych krewnych, w Karpowie znalazła opiekę. Naturalną konsekwencją tych zdarzeń i wyborów były dalsze losy rodziny. Kiedy po wybuchu pierwszej wojny światowej Michał został ewakuowany w głąb Rosji, wraz z nim pojechała także i zamieszkała w Moskwie Aleksandra z córką i małymi wnuczkami. Włodzimierz Karpow pozostał natomiast w kraju. Aleksandra z Żeromskich Karpow nigdy już z Rosji nie wróciła. Pozostała tam ze swoją rodziną, tam zmarła w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, tam dziś mieszka jej praprawnuczka. W dziennikach Reymonta jedna z takich białych plam pojawia się w zapisach z kwietnia tysiąc dziewięćset siódmego roku, gdy pisarz dość niespodziewanie decyduje się na wznowienie diariusza. Pisze wówczas między innymi, cytuję: Akurat jedenaście lat temu zaręczyłem się zaręczynami miłości. Myślałem dzisiaj o tej długiej drodze. Schadzki, miłości, rozwód, małżeństwo. Miłość wulkan i po latach miłość przyjaźń. Pamiętam ten dzień kwietniowy, słoneczny i ciepły, zieleniejący i już rozkwitły, a dzisiaj zimno, szaro, bez słońca i ani jednego liścia. Stary już jestem i jeśli o czym marzę, to już o śmierci. Tak człowiek w życiu musi się taić przed ludźmi, że, nawet, że potem nawet przed sobą nie poradzi być szczerym. Zaczyna się szczerością, a kończy frazesem. Strasznie ciąży mi dom, obowiązki, a może to tylko ciężar życia przygniata.
Żeby wyjaśnić depresyjny stan Reymonta, trzeba się cofnąć do połowy lat dziewięćdziesiątych, gdy początkujący pisarz poznał w środowisku literacko-dziennikarskim Warszawy około dwudziestopięcioletnią Aurelię Schatzschneidrów, od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku żonę publicysty i wydawcy Teodora Mariana Szabłowskiego, od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku żyjącą z nim w separacji. Przez sześć lat Żeromski walczył o unieważnienie ślubu Szabłowskich. Udało się to dopiero w maju tysiąc dziewięćset drugiego roku, dwa miesiące później Reymontowie byli już małżeństwem. A po pięciu latach małżeństwa, w wieku lat czterdziestu, Reymont pisze, że czuje się stary i jeśli o czym marzy, to o śmierci. Przyznaje, że nie ma siły i odwagi, aby cokolwiek w swoim życiu zmienić. Cytuję: chwilami już niczego nie pragnę, obojętne mi jest wszystko. I nawet w dzienniku unika szczerości. Trudno powiedzieć, ile w tym kryzysie winy Aurelii, a ile Reymonta, który obdarzył wówczas gorącym uczuciem mężatkę, Wandę Toczyłowską, i który to uczucie przed żoną ukrywał. Najwyraźniej bał się, aby notatki nie dostały się w ręce Aurelii. Zależało mu na stabilizacji, na utrzymaniu z trudem zdobytej pozycji społecznej i towarzyskiej, na zachowaniu pozorów udanego związku. Nie ma więc w dziennikach ani słowa o Toczyłowskiej, o niespełnionej miłości, tęsknocie, marzeniach. Dopiero zestawienie pisanych w tym samym czasie listów do Toczyłowskiej, typowych dla zakochanego Reymonta, egzaltowanych, chaotycznych, ekspresyjnych, z oszczędnymi, pisanymi jakby ze, ściś- ze ściśniętym gardłem zapiskami diarystycznymi, odsłania ówczesny, osobisty dramat Reymonta. Dzienniki obu pisarzy, Reymonta i Żeromskiego, to teksty z wielu względów niezwykłe. Ciekawe, jak sądzę, nie tylko dla badaczy, ale i dla zwykłych czytelników. Dają bowiem możliwość obcowania z wielkimi pisarzami niejako od wewnątrz, dotknięcia naskórka ich prawdziwego życia, zweryfikowania narosłej latami niejednej rodzinno-literackiej legendy, półprawdy czy wręcz kłamstwa. Do takiej lektury współczesnych wydań dzienników Reymonta i Żeromskiego serdecznie Państwa zachęcam. Dziękuję za uwagę.